Wracamy teraz do tematu fotowoltaiki. W jednym z ostatnich odcinków przybliżyliśmy Państwu zasadę działania takiego systemu, który z promieni słonecznych produkuje czystą energię elektryczną. Teraz pokażemy, jak w warunkach codziennego użytkowania sprawdza się taka instalacja. W tym celu udaliśmy się do niewielkiej wioski w gminie Torzym. Właściciele jednego z gospodarstw w Drzewcach zdecydowali się na zainstalowanie ogniw fotowoltaicznych. Takie rozwiązanie było w tym przypadku nie tylko kwestią oszczędności, a raczej pierwszej potrzeby.
Mamy tu bardzo ciekawą sytuację, ponieważ jesteśmy w środku lasu i dochodzi do nas energia elektryczna przez las. Biegnie wśród mokradeł i przy każdej większej burzy, no, przy naszych kochanych bobrach, to mamy tak raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, nawet częściej awarię. Prądu może nieraz nie było po kilka dni. W związku z tym zostaliśmy praktycznie zmuszeni do zainstalowania ogniw fotowoltaicznych i solarów, ponieważ jak nie ma prądu, nie mamy wody.
Przechodząc do szczegółów technicznych, warto zwrócić uwagę, że sytuacja wymusiła zastosowanie, które zapewnia w dużej mierze samowystarczalność pod względem energii elektrycznej. Taki rodzaj systemu fotowoltaicznego zwany jest instalacją wyspową.
Sercem instalacji jest inwerter, który zmienia napięcie stałe z paneli fotowoltaicznych na napięcie o niższego rzędu, które będzie mogło ładować akumulatory. Akumulatory te magazynują energię, którą będzie można wykorzystać w nocy, jak i również w przypadku braku dostawy energii, również i w dzień.
Zastosowano tu aż 4 żelowe akumulatory o pojemności 200 Ah każdy, połączone szeregowo. Właśnie taka instalacja daje możliwość korzystania z urządzeń elektrycznych nawet w czasie przerw w dostawach prądu, a takowe w niewielkiej kolonii Drzewce zdarzały się często.
Jesteśmy zadowoleni z tego, ponieważ jest ciągłość. Wszystkie urządzenia pracują normalnie. Nie ma awarii, a jak były przerwy w prądzie, to były awarie. Pozbyliśmy się pralki, lodówki, radioodbiornika, takiego dość wysokiej klasy. Odmówił posłuszeństwa rekuperator.
Dzięki zastosowaniu sporej instalacji fotowoltaicznej, gromadzącej dodatkowo energię w akumulatorach, państwo zielińscy mogą teraz bez obaw korzystać z wielu urządzeń elektrycznych codziennego zastosowania zupełnie bezpłatnie.
Lodówka, kuchenka gazowa, która ma iskrownik, okap, który wyciąga brzydkie powietrze w czasie gotowania, hydrofor, ponieważ tu wodociągów też nie ma.
Mamy w planach, żeby ewentualnie jeszcze można było podłączyć pralkę, bo to są najważniejsze właściwie urządzenia. Dodatkowo to jest telewizor i komputer też na prąd na słońce działający.
Instalacja fotowoltaiczna zastosowana w prezentowanym gospodarstwie składa się z 12 modułów, które łącznie pozwalają zgromadzić 3 kW energii elektrycznej. Zwrotu takiej inwestycji należy oczekiwać po około 12 latach. Koszty założenia instalacji fotowoltaicznej zapewne ulegną znacznemu obniżeniu po wejściu w życie rządowego programu Prosument.